W ogóle pojawił się Pablo na czacie i... O, dzwoni, jest. Jest i on. Halo, halo. Czy podczas tego meczu też usnąłeś?
Nie, bardzo dobrze, wiesz, głośny był doping, wiesz, więc ten doping mnie trochę, wiesz, podtrzymywał i jeszcze powiem, taki radosny football był, to przypominało mi trochę ten turniej afrykański taki. Kibice zagłuszali, powiem szczerze, że bardzo dobrze było kibiców słychać, chociaż ja nie wiedziałem, czy to jest nakładane, czy to byli kibice, czy to są efekty specjalne po naszego napastnika, Tomczyka. No kurde, jest dziwne, bo on jest tak, on jest niby dynamiczny, on potrafi, wiesz, wygrać jakiś pojedynek biegowy, jak już nie zacznie palić, no to znajdzie się w takiej jakiejś sytuacji naprawdę takiej zajebistej,
Mhm.
wiesz, w ciągu spotkania, ale no kurde, on nie ma tego instynktu strzeleckiego, on po prostu się waha, nie możesz się wahać, musisz napieprzać, po prostu, nie wiem, nie możesz myśleć, czy się dobrze ustawi, bo jeżeli
Wiesz, to co sobie wypracuje, to sam spieprzy, no.
A moim zdaniem on jest po prostu tak szybki, że jemu brakuje
ma go w kontrakcie,
Tak, sam siebie wyprzedza.
czasami czasu.
ja mam podobne wrażenie ze sobą, jak piszę na klawiaturze.